Idziesz na pielgrzymkę i będziesz spać pod namiotem? Oto kilka lifehacków dla Ciebie. Po pierwsze, spanko. Warto jest zainwestować w karimatę dmuchaną. Uwierz mi, to jest niebo a ziemia, komfort spania na karimacie dmuchanej, a na tej takiej karimacie zwykłej. Kolejna sprawa, namiot. Najlepiej namiot rzucany. Bardzo wiele osób teraz ma namioty rzucane, więc popytaj, jeśli nie masz, po znajomych, czy by ci nie pożyczyli. Tylko uwaga, przećwicz sobie składanie tego namiotu. Te namioty składa się równie szybko jak rozkłada, ale pod warunkiem, że umiesz to zrobić. Namiot rzucany to jest po prostu game changer na pielgrzymce namiotowej. Dlaczego? Jesteś zmęczony, naprawdę nie masz już sił na nic i tylko rzucasz ten namiot, idziesz się myć, jesz i po prostu już jest laba. Ja bardzo często miałam sytuację, gdzie rzuciłam namiot, wrzuciłam do niego rzeczy, poszłam się myć i już przyszłam z jedzonkiem, a niektórzy ludzie jeszcze rozkładali swoje zwykłe namioty. Kolejna sprawa, ubrania do spania. Warto jest wziąć, uwaga, czapkę zimową. <laughs> Tak, czapka zimowa. Nieraz spałam w czapce zimowej, do tego jeszcze często miałam zarzucony kaptur na głowę, więc też bardzo dobrą rzeczą jest wzięcie bluzy, która ma kaptur, takiej ciepłej bluzy. Wzięcie ewentualnie kilku warstw ubrań dresowych do spania. Ja osobiście biorę też zawsze taką z długim rękawem koszulkę termiczną. Ciepłe skarpety. To jest naprawdę ważne, ponieważ w nocy jest zimno. Mogą być upały, ale w nocy będzie zimno. Kolejna sprawa, oczywiście stopery. To jest must have na każdy nocleg. Latarka, najlepiej czołówka. W miejscu, w którym będziesz mył zęby, możliwe, że nie będzie oświetlenia. Mi się tak wiele razy zdarzało, wtedy ta lampka czołówka jest naprawdę najlepszym rozwiązaniem. Tak samo jak będziesz szedł do toalety, do toj, tam nie będzie światła, a trzymanie latarki, no nie ukrywajmy, w toalecie bywa trudne. Kolejna sprawa, jak już jesteśmy przy toalecie, to zabranie ze sobą papieru toaletowego lub dość sporej ilości chusteczek higienicznych. Dlaczego? Ponieważ w nocy lub nad ranem może brakować tego papieru toaletowego, bardzo często się tak zdarza, ponieważ osoby, które go dokładają, zajmują się sanitariatami, mogą też same się zbierać, jeszcze nie zauważyć, albo no śpią, jak to jest noc, więc może tego papieru braknąć. Jeśli chodzi natomiast o pakowanie, to wszystko w worki na śmieci. Najlepiej zapachowe. Przy czym ja na przykład robiłam sobie w ogóle takie pakiety, że brałam sobie koszulkę, możliwe, że nagram na tym filmik, w taką formę zwijaną się robi koszulkę, na to nawijałam sobie majtki, na to nawijałam sobie skarpetki i taki zestawik, rulonik pakowałam sobie do woreczka śniadaniowego. Te wszystkie zestawiki pakowałam sobie do worka na śmieci. W osobnym worku na śmieci miałam rzeczy do spania, w osobnym worku na śmieci miałam na przykład właśnie takie ubrania na zimniejszy dzień, na cieplejszy dzień, w osobnym worku ręczniki, żeby to było jak najbardziej posegregowane. To naprawdę też dużo daje.
Na pielgrzymkę warto jest też zabrać powerbank. O wiele łatwiej tak naprawdę jest dać do ładowania powerbank i wtedy masz przy sobie normalnie telefon, a powerbank Ci się ładuje. Najlepiej go dać jak najszybciej do ładowania i sobie go wziąć z powrotem na noc, albo jeśli Twój telefon wystarcza lub masz dwa powerbanki, no to jeden dać do ładowania, drugi podłączyć telefon do ładowania sobie na noc, więc też wzięcie powerbanka minimum jednego polecam. Na pielgrzymkę warto też jest zabrać gotówkę, ponieważ z takimi pielgrzymkami bardzo często jeździ sklepik z jakimś jedzonkiem na trasie, ale też na przykład ja się spotkałam, że pielgrzymki namiotowe miały swój punkt, gdzie wieczorem zapisywałeś się na zakupy, które na drugi dzień dostawałeś, no i niestety tutaj wiadomo, płatność była tylko gotówką, więc warto jest ze sobą zabrać gotówkę. Oczywiście też warto jest ze sobą zabrać jakiś suchy prowiant, jakieś zupki chińskie, jakieś pasztety, tego typu rzeczy. Przy czym no, z reguły tam jest jakaś możliwość zakupu, więc to trzeba oczywiście się zapoznać, jak konkretna pielgrzymka i jak to ma rozstrzygnięte. Oczywiście na każdą pielgrzymkę rzeczą konieczną jest zabranie tabletek z elektrolitami. Przy czym ja polecam wziąć jakieś małe woreczki, na przykład strunowe czy woreczki śniadaniowe. W ogóle woreczki śniadaniowe na pielgrzymce się super przydają, więc też zabierzcie. I wtedy zamiast brać całą tubkę tych elektrolitów, ja sobie wrzucałam po prostu kilka tabletek do tego woreczka na trasę, bo jeśli już byłeś kiedyś na pielgrzymce, to wiesz, każdy gram w plecaku pielgrzyma się liczy.